Zaciągnęliśmy klejem, wzmocniliśmy siatką w kabinie prysznicowej. Brodzik też w kopertę, zakładaliśmy profil. Też na to wkleję jeszcze siatkę, żeby wzmocniło górną powierzchnię, bo mamy bardzo blisko do rurek, do rurek centralnego ogrzewania. Tutaj położyliśmy dwuskładnikową folię w płynie, zatopiliśmy bandaże Atlasa trzy G Hydroband. Dwie warstwy położyliśmy, tutaj widać, jest jedna, tutaj drugą. Żeby tam inwestor nie mówił, czy była jedna, czy były dwie. Odsunąłem się trzy dwa centymetry. Będzie widać różnicę po wyschnięciu. No tak. Wszędzie daliśmy narożniki wewnętrzne, zewnętrzne. Bo tam jeszcze w kabinie tego nie robiłem. Ale jest już tu. I zaczynamy pierwsze kleić gebery. Obudowę całą. Robimy tu na szlifkąt mozaikę taką. Będzie pasek przebiegał na środku muszli ustępowej przez przycisk do sufitu. No i tyle. Także gotowe już do klejenia.